Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Twierdzy Krzyżowiec. Mam nadzieję, myślę, że udało mi się
Twoja popularność spada.
znaleźć rozwiązanie do tej misji, którą próbowaliśmy zagrać ostatnio i którą, powiem wam szczerze, ja próbowałem grać już naprawdę kilka razy co najmniej. To jest moim zdaniem najtrudniejsza, albo przynajmniej jedna z najtrudniejszych misji w
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. سنترك حالا.
Strongholdzie.
سموكم. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Autentycznie, tak mi się wydaje. I to jest to rozwiązanie. Agresywna wieżyczka.
Jesteśmy atakowani.
Ona nie spełnia jakby <laughs> wszystkich jakby nie
سموكم.
Wiadomość od sułtana.
potrzeb. O, w ten...
Czerwone niebo zbliża się do fortecy sułtana.
Patrzcie, on idzie do nas. Co? Nie, nie, nie. Fuck, to się nie uda. Jednak to się nie uda. On nas tu zabije.
كما ترغب.
Okej.
Lord jest atakowany. لنصرك. سوف تتم.
Chyba że...
نحن في خدمتك.
Wiecie co? Kurde. <laughs> Raszujemy lordem. Czekajcie. Olej ich. Nie. Nie. Okej, ponów misję. Ale to działa. To działa. To działa, tylko wiecie, trzeba to zrobić dobrze.
Wiadomość od sułtana.
Czerwone niebo zbliża się do fortecy sułtana.
Okej, dobra. Wiecie co? Lord. Dawaj, dawaj, lordzie, dawaj. Ciśnij. Nie. Ciśnij tam. Będzie pojedynek lordów. To będzie pierwsza w historii pojedynek lordów.
لنصرك.
Coś tak czuję. Tylko że oni mi tu wytępią, kurde, łuczników chyba.
Czekamy na rozkazy. Zawsze gotowy.
Dawaj, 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 na górę. Właśnie. Jest pojedynek lordów. Udało się.
Wiadomość od sułtana.
Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnym, musi też biedny sułtan.
Nie wierzę, że ja to zrobiłem. Okej. Nie wiem, czy to dobrze, bo wcześniej mi się to nie udawało, że tak powiem.
سموكم. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
W sensie nie udawało mi się ubić tego lorda, bo on do mnie nie wychodził po prostu.
نزحف. نحن تحت أمرك. ها؟
No mówię wam, ta misja jest niesamowicie ciekawa.
Wiadomość od kalifa.
Tu się za każdym razem dzieje coś innego. Po co mi ta wieżyczka? Po to, żeby zbierać żelazo. Żelazo jest absolutnie kluczowym surowcem.
Potrzeba drewna.
Sprzedajemy kamień? Chyba już możemy sprzedać kamień. Nawet musimy. Ze względu na fakt, że my na tej siedzibie naszej też
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
potrzebujemy łuczników. I to całkiem sporo.
لنصرك.
Postawię domek. Ja nie mam spichlerza w tej chwili. Muszę postawić natychmiast spichlerz, bo zaraz...
Potrzeba drewna.
A, nie mam drewna. O kurde. Już idą do mnie zbrojni. Lord. Ja nie mogę zaznaczyć lorda, co jest ciekawe.
سوف تتم. نحن في خدمتك. نحن تحت أمرك.
Udało się. Lord zaznaczony. Chociaż nie, nie, nie.
Wiadomość od kalifa.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Naprawdę zobaczymy. Bo ja nie mam pojęcia, jak to się zakończy w tej chwili, kiedy ja go ostatecznie zniszczyłem.
Wiadomość od kalifa.
Ja tu tracę, widzę moje żelazo, co lepiej, żeby się nie działo, no ale cóż poradzić. Dobra, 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 nie jest źle, nie jest źle. Chłopi nam przybywają, okej. Żelazo będzie się zbierało, dobra, w porządku. Kupmy... O kurde, podpalacze. Dobra. Kupmy odrobinę drewna i zacznijmy zbierać drewno. Możemy to teraz śmiało robić w tym miejscu. Lorda cofnijmy, bo on się bardziej przyda tutaj niż tutaj, moim zdaniem. Najgorzej, że teraz... A nie, on się bije z Saladynem. Dobra, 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 dobra.
Wiadomość od kalifa.
Zróbmy więcej łuczników
Moją cierpliwość!
i władujmy ich na siedzibę. I chyba nie jest najgorzej, chyba nie jest najgorzej. Jak to się uda, to to będzie najbardziej epicki odcinek chyba ze wszystkich odcinków Twierdzy Krzyżowiec. Pojedynek lordów to po pierwsze, a po drugie naprawdę ciężka misja, która jest nieziemsko fajna. Naprawdę ukłony w stronę twórców za to, że zrobili tą misję, bo moim zdaniem jest naprawdę epicka.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
To jest najtrudniejsza misja jak dotąd w Twierdzy Krzyżowiec, którą się mierzyłem. Piszcie w komentarzach, jak wy ją przeszliście, ale proszę was, żebyście pisali faktycznie, jak ją przeszliście, a nie jak myślicie, że da się ją przejść, bo to jest, wiecie, przepaść, nie? Ciekaw jestem, jak wy ją przeszliście przede wszystkim. No tak. I teraz dzięki dopływowi żelaza będziemy mieli złoto, a dzięki złotu będziemy mieli oczywiście armię, bo na razie niczego normalnie nie będziemy rekrutować, tylko poprzez jakby najemników.
Potrzeba drewna.
Dostawmy jeszcze do drewna dwie chatki, bo tego będzie potrzeba sporo. I zaraz po żelazie, bo żelazo możemy gdzieś dotąd dobudować, żeby nas nie sięgali stamtąd, nie? Zaraz po żelazie zajmiemy tutaj ten skrawek i kolejny etap to kupienie... Okej, zobaczymy. Damy radę chyba. Kupienie kamienia, postawienie wieżyczki w tym miejscu i spróbowanie przejęcia kontroli nad wydobyciem kamienia właśnie. Oczywiście no teraz w dalszej kolejności będzie trzeba jeszcze z żarciem coś pomyśleć, ale na razie jeszcze nie musimy, bo na razie jeszcze na tyle żarcia mamy dużo, że powinniśmy sobie z tym poradzić.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Jeszcze tu drwal, a zginął niestety.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Więc no na razie powinniśmy to po prostu przetrwać. Spróbować przetrwać w ten sposób. Okej, żelazo nam cały czas, jak widzicie, dochodzi tutaj. Bardzo dobrze, o to chodzi.
Potrzeba drewna.
Jeszcze więcej drewna. Tu Saladyn na razie się bije bezpośrednio z tym gościem i to też jest duży plus. No, tak jak mówię, ja wcześniej nie udawało mi się tego typa zniszczyć, ale ze względu na tą wieżyczkę miałem nad nim totalną kontrolę.
كما ترغب.
On nie stanowił żadnego zagrożenia i to nawet było lepiej, bo ja w wyniku ataku jego lorda nie traciłem łuczników, nie?
لنصرك.
Więc to był zdecydowanie lepszy scenariusz, że on tam sobie nadal żył, ale mnie nie dojeżdżał tym lordem, bo to było po prostu no, dosyć karkołomne.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Ja na tym też straciłem, on zginął wprawdzie, ale to dużo nie zmienia.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, teraz skoro mamy drewno, To trzeba zacząć produkcję żarcia oczywiście. Więc postawmy najpierw młyn. W tym miejscu na przykład.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Mamy już za mało pracowników znowu. No dobra. Postawimy domek tutaj. I jakieś piekarnie zaczniemy stawiać. Piekarnie były tutaj, dobra.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra, może być, może być. I teraz tak, weźmiemy tych włóczników, skoro oni jeszcze żyją.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Zniszczymy to i tutaj postawimy do naszej pszenicy budynek. I trzeba będzie trochę więcej łuczników pakować zaraz tutaj.
Wiadomość od...
Sprzedamy żelazo, bo mamy go oczywiście w nadmiarze. Nie jest nam do niczego potrzebne. Co z tymi włócznikami?
Jesteś piątym największym władcą.
Czy... A, jeden jest, okej. Dobra, zniszczył. Dobra, dobra, dobra.
Możesz na nas liczyć.
I stawiamy szybko do pszenicy.
Nie można tutaj tego zbudować,
Okej, udało się.
Dokąd idziemy?
Jeszcze mamy za mało pracowników?
mój panie.
To jest dziwne. Dobra, sprzedajmy żelazo.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Kupmy ciut żarcia, żeby nam tutaj nie spadało zadowolenie i zrekrutujmy więcej łuczników.
سموكم. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Pakujmy ich tu na wieżę na razie, żeby osłaniać oczywiście wydobycie żelaza, bo to jest absolutnie kluczowy surowiec. Kluczowy, strategiczny surowiec. Dobra, sprzedajmy znów całe żelazo, zrekrutujmy więcej łuczników i tym razem wsadzimy ich na siedzibę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. سموكم. Potrzeba nam nowych rekrutów, نحن تحت أمرك.
Bo tu jeszcze będą niebezpieczne sytuacje, myślę. I dobra, potrzebujemy 15 kamienia. Właściwie 20. I zbudujemy wieżyczkę tą. W tym miejscu. Aha, dobra, chyba jednak nie tą, co trzeba zbudowałem, bo teraz nie mamy chyba w ogóle kamienia. Nie, dobra, zostało nam 15, okej, to w porządku jest.
نحن مستعدون للتحدي.
Dobra, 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 nie jest najgorzej. No i zrekrutujmy łuczników.
Potrzeba złota.
Nie mamy złota, wiem, że nie mamy złota w sumie.
سموكم. سنترك حالا كما ترغب.
Ale stąd walniemy łuczników tutaj też.
هلم.
Bo na siedzibie już tylu ich nie będziemy potrzebować, skoro ta wieżyczka będzie funkcjonowała.
لنصرك.
Jak widzicie, mamy teraz za dużo żelaza.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Za dużo smoły, więc możemy to wszystko sprzedać i znowu zrekrutować więcej łuczników.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. سموكم. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Na wieżę. I przejmujemy powoli kontrolę nad drewnem, nad kamieniem oczywiście. Drewna mamy sporo, więc jakieś budynki nam płoną, ale tutaj mamy po to tego strażaka, żeby on sobie z tym poradził.
Budynki płoną, sir.
Więc do dzieła. Mamy asasynów, pomóżmy sobie nimi.
مهمة سهلة. نحن على استعداد بسهولة. الشكوى سيموت
Ale generalnie powinniśmy sobie poradzić nawet bez ich pomocy. Jest dobrze. Okej, wszystko się poburzyło, więc teraz chyba możemy już zacząć budować. Tu nieszczęsna balista strzela cały czas. I to jest problem pewien. Może ją zniszczymy tym?
روحي متعطشة. مهمة سهلة.
Kurde, no. Już nam zajęli miejsce.
Ale to nic, zrobimy w takim razie trzech asasynów. Albo jednego, może być jeden.
بسهولة. نحن مستعدون.
Czy dojedziemy balisty asasynami? Chyba nie.
نحن على استعداد.
Oni za wolno się przemieszczają w tym. Dobra, nic, na razie będzie jedna kopalnia kamienia w takim razie. I zrobimy tu zaraz miejsce na drugą.
الشخص
Postawimy drugą.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Oj, za mało pracowników mamy, więc postawimy jeszcze dwa domki.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Sprzedamy oczywiście, patrzcie, jak dużo żelaza mamy w tej chwili.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Całe żelazo, smoły mamy znacznie mniej. To jest, nie wiem dlaczego tak jest. Możliwe, że też mnie gdzieś tutaj mordują, nie? I to jest też problem, bo tutaj jest jednak bezpieczniej. Patrzcie, jak tego sułtana docisnął Saladyn, więc no to jest na pewno dla nas w miarę korzystne jeszcze na razie. O, i patrzcie, znowu nas tu raszują, ale to nic.
سموكم. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Damy po prostu więcej łuczników na siedzibę i wkrótce zbudujemy po prostu wieżyczkę zapewne też w tym miejscu, żeby się lepiej bronić. To jest to. Ci łucznicy tu stoją i nam cały czas ryją. Można by spokojnie tutaj jakąś wieżyczkę próbować postawić, chyba. Zobaczmy, co możemy zrobić. Mamy teraz dużo kamienia, więc możemy nawet dużą wieżyczkę tu walnąć. Dziękujemy. Już tutaj nie powinno być żadnego zagrożenia ze strony Saladyna w tej chwili. Weźmy z siedziby wszystkich łuczników i walnijmy ich tutaj.
كما ترغب. نزحف.
W razie potrzeby oczywiście dorekrutowujemy kolejnych. Mamy na tyle dużo złota, że możemy sobie na to pozwolić.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Znaczy to nie jest jakiś szał, nie?
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ale nie ma też tragedii z tym złotem.
سنترك حالا.
Radzimy sobie. Kamień nam tutaj cały czas dociera. Kamień jest najwydajniejszy ze względu na prędkość wydobycia produkcji. Cena ceną, ale prędkość wydobycia i produkcji moim zdaniem sprawia, że kamień jest po prostu najlepszy. Żelaza nadal mamy sporo. No tak czy inaczej, bo no, trzeba będzie to wszystko powystrzelać, zanim zrobimy jakieś halabardy czy coś. W sumie, czekajcie, ja postawię na razie świątynię. Tutaj zaraz przy tych domkach. W dawnym miejscu jakby pobytu sułtana. I zawsze będziemy mogli podatki podnieść, nie?
الحصان سريع. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
To też zawsze będzie jakiś tam dochód.
Pustoszeje.
Dobra, sprzedajmy całe żelazo.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
W sumie od tego momentu, znaczy nie od tego konkretnie, ale od pewnego momentu
Wiadomość od Saladyna. Nie jestem mściwym człowiekiem.
już mamy sytuację totalnie opanowaną. Od postawienia tej wieżyczki moim zdaniem.
Oszczędzę cię, gdy zostaniesz moim więźniem.
Mamy sytuację totalnie opanowaną i to jest już po prostu kupowanie sobie czasu, żeby wiecie, żeby narobić tych konnych łuczników, czy czego
Może nawet pozwolę ci dbać o mojego żonę.
الحصان سريع.
tam chcemy, nie? Czymkolwiek możemy grę skończyć w sumie.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Tylko musimy mieć tego odpowiednio dużo i tyle. O, patrzcie na tego. A to chłop. W razie co, no mamy konnych, nie?
بأمرك. ننتظر.
W razie potrzeby.
كما ترغب. اطلب.
نصطاد.
Możemy sobie pomóc, jeżeli by było jakoś bardzo gorąco, to możemy sobie spokojnie pomóc konnymi łucznikami.
نحن أبطال.
Oni mogą zarówno w ataku, jak i w obronie działać. Sprzedajemy cały kamień,
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
całe żelazo. No to była dosyć groźna sytuacja w sumie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Tu zbrojni, tu dużo konnych, tam jakieś katapulty. To było już dosyć niebezpieczne. O, patrzcie, no i przetrzebili mi tą wieżyczkę.
Lord jest atakowany.
Ze wszystkich stron jednocześnie. Jest to ciężka misja, naprawdę. I tu horda jeszcze zbrojnych. Kurde. Nie, powinniśmy dać radę, tak czy inaczej. Rzućmy tu. Nie.
خيولنا جاهزة.
Zwykłych łuczników trzeba będzie jednak więcej zrobić.
بأمركم. لا من أسرع.
Dobra, i zaraz ruszymy, zaraz ruszymy. Sprzedajmy jeszcze halabardy. Dużo ich nie ma wprawdzie, ale sprzedajmy. Kamienia też dużo nie ma, żelaza też nie za dużo, ale cóż poradzić.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Czy ja tutaj mogę na przykład wieżyczkę walnąć? To mnie ciekawi.
Potrzeba kamienia.
A nie szczególnie. Dobra, trudno, przeżyjemy bez tej wieżyczki.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
ننتظر. اركب مثل الريح. نحن خيولنا جاهزة.
195. Dobra, jeszcze kilku i ruszamy, myślę, spokojnie możemy.
الحصان سريع.
Potrzeba złota.
I zużyliśmy całe złoto.
الحصان سريع.
204, no to jest chyba dobra, dobra liczba, nie?
الفرس تعدو.
Okej, ta wieżyczka stoi, żelazo nam się wydobywa, elegancko. Dobra, to wbijamy.
سموكم. لا من أسرع.
Od góry oczywiście, bo jak od dołu podejdziemy, to będą strzelać do czegoś innego niż trzeba.
اركب مثل الريح. الفرس
Wiadomość od kalifa.
Natychmiast usuń swoją armię spod murów mojego zamku!
Wow, wow, wow.
لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Dobra, czy ja zdołam to wystrzelać? Chyba tak, no.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Już to w zasadzie wystrzelałem praktycznie wszystko.
اركب مثل الريح.
Dobra, elegancko. W takim razie robimy teraz mnichów.
الفرس تعدو.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
I mnisi skończą nam zaraz grę. Czy w zasadzie kalifowi skończył grę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Nam jeszcze nie. Kamień sprzedamy cały, żelazo sprzedamy całe.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Patrzcie, jak dużo nam się tego... Chwila, moment trwała ta ofensywa i jak dużo nam się tych surowców nazbierało. Naprawdę nie jest źle tutaj z ekonomią, tylko trzeba to wszystko dobrze rozplanować.
ننتظر.
Ale ciekaw jestem, jak wy podołaliście tej misji. Czy tak samo, czy też w żelazo poszliście, czy jakoś inaczej. Bo ja raszowałem kilka razy tego typa tymi asasynami i po tym pierwszym sukcesie, który tam na odcinku się udało zrealizować, to ani razu za drugim razem mi to nie wyszło.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Nie wiem, jak to wyszło za pierwszym razem, naprawdę.
Naprawdę nie mam pojęcia. Dobra, sprzedajmy smołę i tu chyba zwiększymy trochę produkcji tej smoły, no bo... Dobra, no w sumie zrobimy 100 tych mnichów, nie?
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Wasza łaskawość?
Czy tam około 100, mam 7000 złota, no kurde.
Potrzeba nam nowych...
Jesteśmy gotowi.
I tą hordą ruszamy do ataku. W ogóle da się jakoś przejść, on ma tu chyba jakąś dziurę w murach. No jasne, że ma... Nie, nie wiem w sumie. No mniejsza o to. Nie, nieważne, nieważne. Niech oni idą do ataku, a my tymczasem powoli posprzedajemy znowu wszystko. Znowu mamy nadmiar. Totalna nadprodukcja. Zaraz ceny polecą w dół jak szalone, nie?
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Nie no, tutaj to, ta ekonomia nie jest aż tak złożona. Na szczęście. <laughs> W zasadzie.
Czym możemy ci pomóc?
Dobra.
Wiadomość od kalifa.
Patrzcie, jak oni szybko pukają te mury.
Trzymaj się z daleka od moich ziem, niewierny!
O, a oni tu wleźli.
Z daleka powiedziałem!
O, to nieźle. Kalif mnie straszy, żebym się trzymał z daleka od jego ziem.
Wiadomość od kalifa.
Co? Ośmieliłeś się dokonać inwazji na moje ziemię?
On teraz dopiero ogarnął, że inwazja na jego ziemię poszła, mimo że on już stracił całą armię.
Drogo za to zapłacisz!
Wystrzelali ją konni łucznicy. Ej, no to jest mur, którego ja nie mogę...
Uratujemy żywność.
Rozwalmy bramę. A nie, dobra, da się tu już wejść, okej.
Kolejny.
Dobra, bierzmy konnych. Mamy...
الحصان سريع.
Wiecie co, zrekrutuję jeszcze ich więcej. Od przybytku głowa nie boli podobno.
الحصان سريع.
Choć myślę, że może.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
لنصرك. إلى نهايات الأرض.
Tak? Jest
O, coś się hajcuje.
Wiadomość od kalifa.
Nie pokazałem ci jeszcze wszystkiego, niewierny!
سموكم.
Dobra.
Jesteśmy gotowi.
Co, czy tą armią skończę grę?
نحن أبطال.
Myślę, że nie. Myślę, że na Saladyna będzie trzeba więcej.
لا من أسرع.
Dobra. Tak czy inaczej podjeżdżamy powoli pod tego gościa.
إلى نهايات الأرض. إلى نهايات الأرض.
Czym możemy ci pomóc?
I w sumie rzućmy od razu mnichów, niech oni już idą pukać te mury.
خيولنا جاهزة.
Jak tam ze złotem stoimy? Całkiem nieźle. Sprzedajmy cały kamień.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
Żeby tylko, wiecie, nie dać podpalić tutaj tej smoły, która tu jest porozkładana.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
I nie spłonąć od tego.
لا من أسرع.
Zbrojownia jest zapełniona.
Zbrojownia jest zapełniona.
اركب مثل الريح.
Dobra, sprzedajmy halabardy. Nie mamy żarcia w ogóle, to jest zabawne.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
بأمرك.
O, właśnie o tym mówię.
الفرس تعدو. لا من أسرع.
Wiadomość od kalifa.
Trzymaj się z daleka od moich ziem, niewierny!
Na spokojnie. Nawet nie ma dużych strat.
Z daleka powiedziałem!
اركب مثل الريح.
I wszystko wyczyszczone.
الفرس تعدو.
Jeszcze tu.
Jesteśmy z tobą.
A czarni mnisi niech przez bramę się przebiją, w sumie będzie lepiej chyba.
Symbolką?
لا من أسرع.
Przejedziemy tutaj.
اركب مثل الريح.
Bezpiecznie. Nic nas nie podpali.
الفرس تعدو.
Chyba nie.
لا من أسرع.
Dobra.
Tak?
Kalif poległ już w tym momencie, wydaje mi się. Tylko jeszcze o tym nie wie do końca. Już mnisi pukają do wrót. Swoimi kijkami, czy co to tam jest.
Wiadomość od kalifa.
Co? Ośmieliłeś się dokonać inwazji na moje ziemię?
Dobra.
Drogo za to zapłacisz!
Podjedźmy tutaj. Zróbmy więcej. Jak wygląda sytuacja? No nieźle wygląda sytuacja. Mam problemy z żarciem ewidentnie.
Wiadomość od kalifa.
Nie pokazałem ci jeszcze wszystkiego, niewierny!
Ale z całą resztą wszystko wygląda bardzo dobrze.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Sprzedajemy halabardy, sprzedajemy cały kamień. O ile żelaza.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
137 żelaza. Już mam 15 tysięcy.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
I całą smołę jeszcze sprzedajmy.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra. Zróbmy więcej konnych.
الحصان سريع.
Jakby tak wiecie, jakby nie starczyło na tego całego Saladyna.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Już mu tu zaoraliśmy na dole ekonomię, to dobrze.
خيولنا جاهزة.
No i to chyba po grze. Misja wykonana. No tak czy inaczej z Saladyn... Znaczy, o, patrzcie, jeszcze ten sułtan tu żyje. Dobra, niech żyje. Niech on będzie ostatnim, który... On nam krwi nie napsuł, więc możemy go wybawić. Zniszczymy Saladyna, który go nękał całą grę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
Dobra.
الحصان سريع. إلى نهايات الأرض بأمركم.
Jedziemy na dół. 213. Myślę, że to wystarczy, że jak podjedziemy... On nie ma wcale dużo. On nie ma wcale dużo. Chyba że zrekrutuje jakieś hordy, bo ma duże nadwyżki złota, no to wtedy będzie problem. Ale zobaczymy, nie? Wszystko się okaże. Dobra, z żarciem też ostatecznie nie ma tragedii. Możemy nawet jabłuszka zacząć zbierać, żeby urozmaicić dietę naszym poddanym. No proszę. Ser, jabłuszka.
نحن أبطال.
Dobra, podjeżdżamy.
اركب مثل الريح.
Podjeżdżamy. Mnisi też niech już grzeją w sumie tutaj.
خيولنا جاهزة.
Zobaczymy, że to się uda zrobić. Te onagery, czy tam mangonele w zasadzie raczej. To jest większy problem. Wydaje mi się.
Wiadomość od Saladyna. Nie sprawia mi przyjemności to, co widzę. Nie mogę zawieść moich ludzi.
Patrzcie, ale straty duże.
الفرس تعدو. لا من أسرع.
Trzeba te mangonele poniszczyć koniecznie.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. الشهاب تحلق بأمرك.
No duże straty, duże, na pewno.
Jesteśmy gotowi.
Okej, no ale mnisi się tu... Mnisi, co najciekawsze, mnisi w ogóle nie muszą niszczyć murów.
Ci dopiero odnajdują życie.
<laughs> Oni od razu tam wejdą, bo gość nie ogarnął, że kurczę zbudował dziurawą twierdzę, no.
Zbrojownia jest zapełniona.
Pogratulować. Zbrojownia zapełniona, więc sprzedajmy halabardy. No to SI w grach to jest po prostu coś... Miałem zrobić w Age of Empires 4 odcinek o SI.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Jesteśmy z tobą.
Bo warto.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Tam naprawdę SI w Age of Empires 4 to też jest kurczę geniusz.
خيولنا جاهزة.
Czy ja mogę tu podjechać od tyłu?
الحصان سريع. اركب مثل الريح.
W zasadzie mogę.
Bohaterski.
Dobra, teraz pytanie, czy ci... A którędy oni idą?
Szerokiej drogi.
Czy tu jest jeszcze jakaś dziura? Nie, chyba nie.
Jak mogę pomóc?
Dobra, niech włażą.
Wiadomość od Saladyna. Sytuacja rzeczywiście wygląda na ciężką. Może trzeba zmienić plany.
Nie wiem, czy ci mnisi sobie poradzą, ale wiedźmy w sumie wszystkim, co tam mamy do tej fortecy.
A więc naprzód. W czym możemy ci pomóc?
ننتظر. الفرس تعدو.
Czegoś takiego jeszcze nie było.
Zgoda.
Wydaje mi się. Ciekawe, czy damy radę.
نحن أبطال.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
70. No dużo ich ginie. Oj, oj.
Tak?
Dawać, dawać, dawać. Na górę, na górę. Wbijamy, panowie. Nie dali rady.
Szerokiej drogi.
Co tu się odwaliło?
خيولنا جاهزة. لا من أسرع.
Kurde, tylko nie to.
الحصان سريع.
Wiadomość od Saladyna. Jest oczywiste, że nie jesteś żadną przeszkodą dla moich oddziałów.
Jestem rozczarowany.
Poddaj się, mój przyjacielu.
ننتظر.
Już myślałem, że to po grze, a tutaj tymczasem trzeba będzie jeszcze jedną ofensywę zmontować.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Okej, no cóż, musimy sprzedać całą smołę, bo widzę, że smoły też mamy sporo.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Musimy kiedyś zastosować jakąś inną taktykę, ale powiem szczerze, że w tej misji ciężko by to było zrobić. Znaczy wiecie, na takiego Saladyna okej.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ale już mi się nie chce troszkę.
نحن أبطال.
Szczerze mówiąc, stosować innej taktyki.
اركب مثل الريح.
Patrzcie, jak on się odkuł, skubany.
Wiadomość od Saladyna. Jest oczywiste, że nie jesteś żadną przeszkodą dla moich oddziałów.
Nic mu nie pracuje na razie, ale on wszystko zwolnił ze służby jakby i dlatego tyle łuczników nagle porobił.
Poddaj się, mój przyjacielu.
No ale to nic.
الحصان سريع.
My robimy kolejną hordę tutaj. A, jeszcze ten żyje, no tak. Zapomniałem. No i ta pierwsza armia poległa. Ile on ma łuczników w ogóle? Ale dobra, zanim on ekonomię odbuduje, to my zaatakujemy ponownie.
الحصان سريع.
I skończymy grę. Dobra, no próbujemy atakować po raz kolejny, bo tutaj strasznie zaczął mnie jakby w sensie cisnąć.
الحصان سريع. لا من أسرع. بأمرك.
Czy nie to, żeby to było jakieś duże zagrożenie, ale...
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
سمو
Ale nie pozwólmy mu tutaj nas dręczyć.
نحن أبطال.
Kurczę, to jest najgorsze takie kończenie tych misji.
إلى نهايات الأرض.
To jest najgorsze, po prostu. Ale dobra, udało się. Zadanie wykonane tak czy inaczej, ale nad misją posiedziałem naprawdę sporo.
نحن أبطال.
Bardzo to było ciekawe doświadczenie.
Jak mogę pomóc? Ogień uratuje duszę panu.
Wbijamy. Sprzedajmy cały kamień. Sprzedajmy całe żelazo.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Halabardy.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
O, jeszcze smoły mamy całkiem sporo.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Jesteśmy gotowi.
خيولنا.
Dobra, dobra, ruszamy, ruszamy. No i co? I w sumie tyle. No mam nadzieję, że jeszcze zrekrutujemy w sumie garść tych konnych.
الحصان سريع.
Wiadomość od Saladyna.
Żeby on się tak nie odkuł nagle, nie wiadomo, wiecie.
Sytuacja rzeczywiście wygląda na ciężką. Może trzeba zmienić plany.
إلى نهاية الأرض.
Dobra, zaczekajmy. Okej, zaczyna burzyć sobie wszystko, dobrze.
Jesteśmy z tobą.
Poniszczmy parę tych wieżyczek, zanim ta ekipa nam się tutaj nie zbierze.
Jesteśmy czarnymi lwami.
A tu, o, tu jaką ekonomię ma w ogóle? Tylko że on no, już nie wydobywa, nie? Bo to oni nie są w stanie przejść przez... Wszystko sobie poburzył w mieście. Dobra, to już koniec.
Jak mogę pomóc?
Wiadomość od Saladyna.
Oto wbijamy.
Łajno wielbłąda! Zaprawdę jesteś cierniem w moim boku.
Jesteśmy gotowi.
Łajno wielbłąda. No może i tak, no. Nie zapominajmy jeszcze o tym twardzielu. Na niego zrobimy halabardy. O. Nie, nie, na co, na co?
Potrzebujemy więcej drewna.
Nie. Kupimy po prostu zwykłe pancerze.
Brak miejsca w zbrojowni.
Tylko czy ja mam koszary w ogóle? Chyba nie.
Tak, sir?
Na niego pójdą halabardy.
Potrzeba nam broni, ser.
Czy oni...
Czym możemy ci pomóc?
Nie, dobra, dadzą radę.
Jesteśmy z tobą.
Okej. I po Saladynie. Pięknie.
Brak miejsca w zbrojowni.
Tak, sir?
Dobra, po co mi w sumie tyle halabard na człowieka, który już w sumie tam nie istnieje
Potrzeba nam broni.
Tak, sir?
za bardzo. Dobra, przebijamy się i to po wszystkim. Ej, co jest?
Jesteśmy czarnymi lwami.
Co to miało być niby?
Wiadomość od Saladyna.
Jakieś pakty za moimi plecami.
Jesteś potężny na polu walki, ale czy jesteś też sprawiedliwy?
Dobra, lecimy.
Zdaje się na twoją łaskę.
Fuh, to była dobra misja. To był kawał dobrej misji. Jak na razie najlepsza i najtrudniejsza zarazem w Twierdzy Krzyżowiec, moim zdaniem oczywiście. Może wy macie inne zdanie. Wtedy mnie tą 25 bodajże straszyliście i to było jakby uzasadnione, bo to była trudna misja. Ale moim zdaniem ta mimo wszystko jest trudniejsza. Naprawdę ciężko było. Chociaż no jak się domyśliłem z tym żelazem, że to trzeba to zrobić, to wtedy już nie było aż takie trudne.
سوف تتم.
Ale naprawdę bardzo fajna. Plus jeszcze ten pojedynek lordów na szczycie wieży to było coś. W sumie, może naszym lordem by ale nie, jak zginie nasz lord, to będzie...
Służę, panie.
Musiałbym to od początku robić. Wiecie co, ja zapiszę grę.
Zapisuję.
Na wszelki wypadek. Przecież jakby się tu coś odwaliło i to wszystko poszłoby w diabły, no to ja nie wiem. Dobra.
Przygotować. Rozkazy przystarczy.
Właźcie na górę, uśmierćcie tego sułtana i możemy iść do domu.
Co rozkażesz?
Jesteśmy atakowani.
Ile mamy konnych?
سموكم. الفرس تعدو. نحن أبطال.
Zobaczmy.
Wiadomość od sułtana.
Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnym, musi też biedny sułtan.
221. Zwycięstwo. Uuu. Ciężka misja. Naprawdę ciężka. A wydawała się na papierze bardzo łatwa, bo to niby FFA, nie?
Zwycięstwo!
Dobra, nie ma to znaczenia. Przechodzimy dalej. Mamy 1513 rok, więc to już jest, wiecie, prawie wielkie oblężenie Malty. Dobra, kolejna misja. Ja przeciwko dwóm Ryszardom, którzy mnie otaczają, to też może być ciężkie. Oni mają dużo więcej kasy. To się zaczynają robić schody, naprawdę. Dobra, zajmiemy się tym w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.